Który kraj Azji Południowo-Wschodniej, słynący z zupy pho oraz zatoki Halong o szmaragdowych wodach, ma takie właśnie określenie? Wietnam. Jak nazywa się monumentalna budowla z kamiennych bloków, wznoszona w starożytnym Egipcie jako grobowiec faraona, często o kształcie ostrosłupa o gładkich ścianach lub schodkowych? Piramida. Jak nazywa się cząstka wchodząca w skład atomu, mająca ujemny ładunek elektryczny i krążąca wokół jądra? Elektron. Jak nazywa się starożytny rzymski filozof, który powiedział, że szansa przychodzi do tych, którzy są przygotowani? Seneka, pierwszy wiek N.E. Jak nazywa się trzeci co do wielkości kontynent na świecie, na którym leżą m.in. Kanada i Stany Zjednoczone? Ameryka Północna.